Będziemy mieli prąd, jak se chyba agregat odpolimy. Szlag trafi. Jakoś zadzwonię do Zbyszka. Co on mi to za tuwor polecił? Cześć, Zbyszek. <laughs> Słuchaj no. Coś ty mi to za elektryka polecił, wisz? Dejmy z nim spokój. Jako żyleta, he, u nawet koło żylety nie stał. Przyszedł tu rano, ślepia miał do wierzchu wywalone, jak zgnieciono ziaba. Mordy to mu tak waliło, jak jakiego balona, no. Nic nie zrobił, popatrzył, popatrzył, he, pokryńcił się. Godōm, dŏsz radę zrobić? Zaczął sie jąkać, no to będę. Zaczął jąkać sie, godōm, dobra, rób se, nie będziemy ci przeszkadzać. Poszedłem tam dalej do chłopokōw. Miał za pōł godziny zrobić, he. Ja przychodzę, ani prądu, ani tego twojego elektryka, he. Ino tu małpka stoi, no. Wisz co, nie polecaj mi więcej razy takich elektryków, no. Nie, nie, Zbysiu, nie, nie, nie dzwoń już po niego. Dej spokój, he. Pierōnie, w jakim by stanie teraz przyszedł, no. He. Ja by zaczął my to spinać. Wszystko tu jest trochę skrzynek. To trzeba byłoby zaś od razu dzwonić po jakich strażoków i saperów, he. Dej spokój. Jezus, niebezpieczny temat. Jŏ se, wisz co, z młodym to jakoś i pospinōm. Młody, idź po próbówkę. No, posprawdzamy, może koru nie wywali. Ale dzięki, żeś załatwił, dzięki. Fajny chłopak jest, fajnych mŏsz kolegów, fajny ten elektryk, no. Akurat miał zły dzień pewnie, nie? No. Dobra, nie mam nic do ciebie, na razie, no. Cześć. Dawaj, młody, tę probówkę, he. Będziemy się tu próbować oba, he.